Modlę się do Ciebie, dobry mój Boże, nie słowami. Nie potrafię bowiem wyrazić smutku mojego serca. Tyle nienawiści, tyle wściekłości z powodu Twojego Chrystusa, tyle buntu, bo grzech nazwany został po imieniu. Ludzkie serca zanurzone w cieniu śmierci nie szukają Twojej miłości. Chciwe tego świata są pełne pogardy dla nadziei przelanej krwi w Chrystusie. Nie będę milczał. Nie zamknę swoich ust i nie przestanę wołać. Uczyń mój głos pełnym mocy. Ubierz moje słowa w płomienie ognia. Niech uderzają jak błyskawice. Niech rozświetlają moc nieba śmierci. Niech rodzą wściekłość piekła. Niech przynoszą cichą nadzieję umierającym. Modlę się do Ciebie, dobry mój Boże, ukryj mnie w Twojej obecności i pozwól w miłości żyć na wieki.